Fajne. Ale no co się śni. <laughs> Dobre to. Koka i hasz. Z kolegami. <laughs> Fajne, dobra. Fajne. To sobie teraz wejdę na Twitcha i tam może ktoś streamuje. O, bonkol streamuje. O kurde, on jest głupi. On tak śmiesznie w ogóle gada i on jest, w nic nie umie grać. <laughs> Wejdę, może go powkurzam trochę.
Um, you may saw dropping fifty, forty, fifty when What are you talking about?
O M G, W T F, lol, on w ogóle myśli, że go rozumieją ci Anglicy? On w ogóle nie potrafi po angielskiego mówić.
Guys, if you are botting my channel, please stop it, okay?
Nie ma w ogóle akcentu.
I no need it. Ge gelernt, ja, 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 das stimmt.
Jaka lama, znowu umarł. <laughs> Nie mogę na niego patrzeć i on ma tylu widzów.
Ich bin tot. Entschuldigung, my friends.
A dobra, zrobię sobie konto i mu napiszę jakiś głupi komentarz i pewnie się obrazi i będzie mu głupio.
Ich habe, ich kann spreche Deutsch, aber nicht sehr gut.
E, Napiszę mu jeszcze po angielsku, o.
Wohne aus Polen.
You suck in this game.
Entschuldigung.
Better off and uninstall.
Äh, you, you are noob, better uninstall. Oh my god, my dear friend Swag, if you think I am noob and you don't like me, go away from my channel Twitch, okay? You can find a different streamer on the Twitch. There is a lot of them. Okay? Bye bye.
Co on w ogóle mówi? Ja w ogóle go nie rozumiem. Pewnie dlatego, że tak słabo mówi po angielsku. Zaraz sobie przetłumaczę.
Maciusiu, poprawiłeś już oceny z języka angielskiego?
Tak, mamusiu? E, m, e, e, to znaczy...
Co? Ty gnojku jeden, żadnego pożytku z ciebie nie ma. Całe dni przy komputerze, a masz trzy zagrożenia z każdych języków. Ja nie wiem, jak ojciec mógł być aż tak naćpany w ten wieczór, żeby takiego gówniarza ukręcić. W tej chwili ten komputer wyłączaj, bo jak przyjdę, to ci to wszystko przez okno.
Nie, tylko nie to.
I jak jeszcze raz zobaczę, że oglądasz Facebooka i jakieś głupie filmy zamiast się uczyć, to jak ci ojciec pasem, że się poczujesz jak ta dziewczyna w tych filmach z murzynami, co oglądasz wieczorami. Co, gówniarzu, myślisz, że nie wiem?
Ja poprawię, ja poprawię, ja już nie będę, już, już.